Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Izydorek vel Zdorek, portal na kolei kropka p l. Moim Państwa gościem jest pan Adam Laskowski, członek zarządu P K P Intercity S A.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, zamknęliśmy dwa tysiące dwudziesty rok. W tym roku z perspektywą do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku planowali Państwo swoją strategię taborową. Była ona na kwotę około siedmiu miliardów złotych. Na jaką kwotę udało się już Wam podpisać zamówień taborowych i na ile zrealizowaliście już te, te plany?
dwa tysiące dwudziesty rok był dla nas trudnym rokiem. Był to rok dotknięty pandemią, dużym odpływem pasażerów, co Państwo sami widzieli, ponieważ e, akcja Zostań w domu, lockdown, ona cały czas trwa. E, Pomimo tego P K P Intercity nie straciło impetu, jeśli chodzi o inwestycje. Ta strategia taborowa, strategia inwestycyjna, jaką sobie zaplanowaliśmy, ona była kontynu-, kontynuowana. E, Podjęliśmy decyzję, pomimo bardzo trudnego momentu w historii naszej spółki, że jako spółka Skarbu Państwa, jako strategiczny przewoźnik narodowy, powinniśmy stać się niejako takim kołem zamachowym polskiej gospodarki, a jednocześnie takim kołem zamachowym polskiego transportu pasażerskiego i z naszymi decyzjami, naszymi odważnymi decyzjami sprawić, aby ci pasażerowie pomimo, mamy nadzieję, chwilowego zastoju i, i zastoju i takiej no, dużego odpływu frekwencji wrócili do nas zaraz po pandemii, nie tylko w liczbie takiej, jakiej było wcześniej, ale także żeby ta liczba osób podróżujących komunikacją publiczną, a szczególnie naszymi pociągami była, była jeszcze większa. Dlatego stanęliśmy na stanowisku, że te inwestycje, jakie zaplanowaliśmy, muszą być kontynuowane. dwa tysiące dwudziesty rok zamknęliśmy w, w kwocie realizacji naszej strategii na ponad pięć miliardów złotych, czyli to jest tak naprawdę więcej nawet niż zakładaliśmy. Zarówno mówimy tutaj o taborze, jak i o inwestycjach w in-, infrastrukturę kolejową. Także uważam, że to jest bardzo dobry wynik i daje nam dużo optymizmu, jeśli chodzi o realizację tej strategii na najbliższe lata, czyli do dwa tysiące trzydziestego roku.
Mhm.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego i trzydziestego roku.
Mhm. A czy możemy coś dowiedzieć się na temat tych inwestycji planowanych? Jakie są ilość, ilostany zam-, zamawiane będą?
Oczywiście powiem jeszcze dwa tysiące dwudziesty rok, bo sam, dwa, sam dwa tysiące dwudziesty rok był bardzo ciekawy i bardzo obfity, jeśli chodzi o zarówno odbiór e, wcześniej podpisanych kontraktów, ponieważ odebraliśmy trzydzieści lokomotyw Griffin.
Odebraliśmy sto dwadzieścia pięć wagonów z PESY, odebraliśmy wagony restauracyjne z F P S-u, ale też podpisaliśmy nową umowę, czyli kolejne sto dwadzieścia pięć wagonów, które trafiły do PESY. Bardzo duży kontrakt, ponad pół miliarda złotych, prawda? To jest jakby takie przejście z nowego roku, ze starego roku w nowy, prawda? Bardzo, bardzo optymistyczne dla nas wszystkich. Jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tutaj jesteśmy przede wszystkim bliscy zakontraktowania, ogłoszenia, ogłoszenia postępowania na wykonanie sześćdziesięciu trzech nowych wielosystemowych lokomotyw o prędkości co najmniej dwieście kilometrów na godzinę z opcją plus trzydzieści dwa, czyli jeśli ta opcja będzie spełniona, to będzie dziewięćdziesiąt pięć nowych lokomotyw na polskich torach. Myślimy też o pojazdach typu push-pull, myślimy o pojazdach hybrydowych, myślimy o lokomotywach wielosystemowych, być może także wodorowych. Także spektrum naszych działań i naszego, naszych zamówień taborowych jest, jest duże. Realizujemy też inwestycje in-, infrastrukturalne, Szczecin Zaleskie Łęgi, K G Z, czyli prawda, inwestycja w Krakowie, Przemyśl Bakończyce. To są naprawdę duże projekty i projekty, które na trwale zmienią obraz polskiej kolei.
Nie, to brzmi bardzo ambitnie, szczególnie te dziewięćdziesiąt pięć lokomotyw. No to chyba nie było jeszcze takiego tak dużego zamówienia w lokomotywy w P K P Intercity.
Zgadza się. Te, ten projekt, y, uważamy, że może być to projekt przełomowy, jeśli chodzi o Polsk-, rozwój polskiej kolei. Nie tylko jeśli chodzi o nasz tabor, ale też myślimy o przyszłości, o kolei dużych prędkości, o rozwiązaniach wielosystemowych, ponieważ my nie kupujemy lokomotyw na dzisiaj czy jutro, my kupujemy lokomotywy na kilkadziesiąt lat.
Mhm.
Myślimy już o C P K-u. Staramy się, aby ten nasz tabor, który kupujemy, był przede wszystkim dopasowany już do pasażera na kolejne pokolenia, prawda, żeby on się czuł w nim komfortowo, poruszał się szybko między miastami. Chcemy być także konkurencyjni wobec przewozów samolotowych. Nie ukrywam tego i uważam, że jesteśmy konkurencyjni i będziemy jeszcze bardziej.
Mhm. No właśnie, bardzo dużo się mówi o tym, że przy budowie nowych linii do Centralnego Portu Komunikacyjnego będą rozważane również zmienne, będzie rozważane zmienne napięcie, więc lokomotywy wielosystemowe jak najbardziej mają tutaj rację bytu. No dobrze, a mamy teraz też, jesteśmy po podpisaniu umowy między państwem a Ministerstwem Infrastruktury w ramach świadczenia umowy P S C na najbliższe dziesięć lat. Jak, jakby mógł Pan opisać tak w skrócie, co ta umowa wniesie nowego dla transportu kolejowego?
Powiem tak, umowa P S C, czyli umowa o świadczenie międzywojewódzkich transportów, przejazdów pasażerskich, jest to dla spółki P K P Intercity taki fundament działalności. Zarówno jeśli chodzi o planowanie rozkładów jazdy, o planowanie połączeń, ponieważ tak naprawdę ta umowa ma na celu walkę z wykluczeniem komunikacyjnym, a także promocję kolei i walkę i dążenie do tego, aby pasażerowie, aby pasażerowie czy osoby, które się poruszają, wybierały kolej, jednocześnie oddziałując pozytywnie na środowisko.
Mhm.
Umowa P S C podpisana z końcem ubiegłego roku pozwala nam długoterminowo myśleć o, o rozwoju spółki o rozwo- i w ogóle o rozwoju polskiej kolei. E, Powiem kilka liczb, bo one są tutaj bardzo ważne i oddają w dużej mierze to, co chcemy robić. Przede wszystkim powiem o liczbie wykonywanych połączeń. O ile teraz mamy sto dwadzieścia tysięcy, to w dwa tysiące trzydziestym roku chcemy, aby było to sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, czyli zwiększamy o sześćdziesiąt pięć procent liczby połączeń. Jest to bardzo dużo, jest to bardzo ambitne założenie, ale uważamy, że realne i dzięki naszym inwestycjom taborowym, a także inwestycjom P K P w dworce i oczywiście P L K, jeśli chodzi o infrastrukturę torową, realne. Umowa P S C pozwala również realizować to, o czym mówiliśmy w poprzednim pytaniu, czyli nasz zakup taboru. Umowa ta przewiduje, dofinansowuje spółkę na kwotę dwudziestu jeden miliardów złotych. Jest to niebagatelna kwota, e, największa od wielu, wielu lat, jeśli chodzi o dofinansowanie polskiej kolei. Przełoży się ona realnie na nowy tabor, na jakość jazdy, na, na to, co Państwo widzą e, codziennie podróżując pociągiem, czy może nawet samochodem z okien, widząc, jak te pociągi przemykają e, koło Państwa e, oczu.
Mhm.
Także to, to będzie widoczne i to, ta umowa nam pozwoli dalej się rozwijać i planować nasze, naszą strategię taborową już do nie tylko dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale także do dwa tysiące trzydziestego roku.
Mhm. No dobrze, ale powiedział Pan dziewiętnaście miliardów. Za dziewiętnaście miliardów możemy za-, wybudować dziesięć stadionów narodowych, albo możemy na przykład za te pieniądze wybudować około trzysta osiemdziesiąt kilometrów autostrad. A co konkretnie P K P Intercity zrobi z tymi pieniędzmi? Jakie są plany za zamówienia, zamówień na tabor?
Przede wszystkim to, co realizujemy, o czym mówiłem, lokomotywy, ten największy kontrakt w historii, jeśli chodzi o lokomotywy, nie byłby możliwy, gdyby nie umowa P S C.
Ale to rozumiem, to rozumiem, że to już jest z tych dziewiętnastu miliardów będzie.
Tak.
Mhm.
Tabor, tabor hybrydowy, tak go nazwijmy, prawda? Czyli tam, gdzie linie nie są zelektryfikowane, a jeszcze jest ich dużo i dużo jeszcze będzie, chcemy, aby obsługiwał tabor hybrydowy. Toczy się dialog, jak on ma dokładnie wyglądać, czy to będzie spalinowo Elektryczny, czy to będzie wodorowy, cały czas rozmawiamy.
Mhm.
Bardzo ciekawa opcja, jeśli chodzi o tabor, o miłośników taboru, którzy się od dawna nas pytali, wagony push-pull, bo to jest coś, na co też chcemy postawić. Widzimy potencjał na połączeniach Warszawa-Łódź, Kraków, Katowice, Wrocław. Ta jest, jest duży potencjał, jest zapotrzebowanie na, takie, na taki tabor. Chcemy te, kupić takich wagonów trzydzieści osiem plus czterdzieści pięć lokomotyw, które by to obsługiwały.
Mhm.
Co więcej, chcemy zakupić, proszę Państwa, pięćset nowych wagonów o, o prędkości nie mniejszej niż dwieście kilometrów na godzinę. Drugie pięćset chcemy poddać modernizacji, tak aby nasz tabor już był całkowicie nowy lub zmodernizowany.
Czy możemy uzyskać jakąś informację, jaki to będzie procent tych inwestycji? Znaczy, jaki procent całego waszego taboru obejmują inwestycje bądź modernizację? Czy w jaki, nie wiem, powiedzmy pasażer w dziewięciu na dziesięć podróży trafi już na ten nowy, zmodernizowany tabor, czy, czy będzie to jakaś mniejsza, większa wartość?
Trudno mi określić te, tego typu wartości.
Mhm.
Nasza strategia taborowa już do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zakłada modernizację co najmniej dziewięćdziesiąt procent, procent taboru, także ja myślę, że już za, za dwa, trzy, za dwa, trzy lata ten pasażer będzie miał małą szansę trafić na stare wagony, a wsiądzie w nowe bądź zmodernizowane wagony, których jakość modernizacji jest na tyle wysoka, że dla laika ona często jest nieodróżnialna.
Mhm. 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 No właśnie tak bardzo dużo osób w takich mm, odbiorze po, po codziennym twierdzi, że wraca na kolej i przekonuje się do niej właśnie poprzez modernizację tego taboru. Ale są też inne aspekty, które przyciągają do kolei pasażerów, szczególnie młodych. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok został przez Unię Europejską ogłoszony rokiem kolei. Ma to pomóc w promocji tego środka transportu poprzez to, że jest on, eko-, jest on ekologiczny. No, jakie są wasze pode-, jakie jest wasze podejście do tego tematu? Czy wy jako P K P Intercity planujecie jakieś działania, wdrażanie rozwiązań ekologicznych, czy to w samym taborze, czy to w zarządzaniu spółką?
Nie tylko planujemy, ale i działamy. Także nasze działania są, bo zostały podjęte już e, jakiś czas temu, czego efektem jest olicznikowanie taboru. Jest to, proszę Państwa, dosyć może mało medialny, mało zauważalny dla pasażera fakt, ale dla nas jest bardzo istotny. Olicznikowaliśmy praktycznie cały nasz tabor, dzięki czemu e, możemy kupywać energię tyle, na ile jej potrzebujemy, a nie tyle, ile nam się kiedyś wydawało, co oczywiście przekłada się na, na cenę tej energii.
Mhm.
Co daje licznikowanie taboru? Bo to jest tylko pierwszy krok. To licznikowanie pozwala wykonać kolejny krok, już mówimy proekologiczny, czyli eco-driving. Eco-driving jest, proszę Państwa, Metodą prowadzenia pojazdów, lokomotyw czy E Z-ów w taki sposób, aby wykorzystanie energii było w jak najmniejszym stopniu.
Przy uzyskaniu jak największej efektywności.
Przy, oczywiście, bo jakby dla nas priorytetem jest dojazd na czas na miejsce, bo to jest oczywiście bezapelacyjnie i tutaj absolutnie nie odbywa się kosztem czasu, ale chcemy wykorzystać umiejętności naszych maszynistów bądź dokształcać ich w ten sposób, aby tak prowadzili pojazd, aby tej energii zużywał jak najmniej i jednocześnie jak najmniej ingerując w środowisko i tej energii jak najmniej zużywając.
Mhm. Rozumiem, że to jest taki system, jak my mamy w, na przykład niektórzy w samochodach, które nam podpowiadają, że mamy zmienić bieg, czy...
Dokładnie mia- miałem to powiedzieć. Nowe, no, nowe samochody działają dokładnie tak samo. Mówią, jedź wolniej, jedź szybciej, yy, zużyjesz mniej paliwa, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Chcemy dokładnie jeździć tak samo. Chcemy być ekologiczni, chcemy tworzyć zieloną kolej. Yy, Co więcej, bo to nie jest tylko eco-driving.
Mhm.
Yy, Cała nasza idea rozwoju taboru jest również oparta na zielonej energii. Chcemy, aby tworzywa, których używamy, były ekologiczne. Kubeczki nawet w Warsie chcemy, aby również były ekologiczne, żeby ingerencja w środowisko naturalne była jak najmniejsza. Chcemy zachęcić ludzi żeby, i pokazać im, że podróżując koleją, nie to, że jeździmy bezpiecznie, to jeździmy ekologicznie. To nie tylko my, bo ja myślę, że y, mogę powiedzieć w imieniu całej branży kolejowej, ponieważ jesteśmy skupieni w, w takim działaniu i jako cała branża, to może być ciekawostka, zrobiliśmy badania, że jeżeli skutecznie będziemy wdrażać tego typu programy jak eco-driving czy rekuperacja, jesteśmy do dwa tysiące trzydziestego roku w stanie ograniczyć y, zużycie energii elektrycznej o jeden i dwa terawatogodziny. To może brzmieć dosyć enigmatycznie, więc powiem Państwu, że jeden i dwa terawatogodziny to jest jeden milion ton C O dwa mniej w powietrzu. Też pewnie to jest sporo, ale żeby jeszcze bardziej to uwidocznić, jeden milion C O dwa ton w powietrzu to jest, proszę Państwa, osiemdziesiąt trzy tysiące hektara, hektarów lasów więcej.
To jest sporo.
A ile to jest osiemdziesiąt trzy tysiące hektarów lasów? To jest osiem białowieskich parków krajobrazowych. To jest taka powierzchnia. Także, także jest to ogromne wyzwanie i uważam, że jeżeli nam się to uda, będzie to, będzie to też ogromny sukces i taka przysługa dla środowiska.
To już jest ogrom. No brzmi to imponująco. No jeżeli chodzi o jakieś inne zastosowania, na przykład w waszym, na waszym zapleczu utrzymaniowym, czy tam stosujecie jakieś rozwiązania? Nie wiem, zamknięte obiegi wody, wykorzystywanie fotowoltaiki?
Absolutnie tak. Absolutnie tak. Wszystkie nasze nowe inwestycje są nakierowane na ekologiczne, czyli zamknięte obiegi. Stosowanie odpowiedniego systemu oświetlenia, fotowoltaika, Oczywiście L E D zamiast, bo to jest już standard oczywiście, prawda? Jest nasze, nasze nowe stacje postojowe, myjnie, mają być w jak największym stopniu ekologiczne, mają wykorzystywać energię taką, aby raz, żeby była dla nas opłacalna jako spółki, bo pracujemy dla zysku, ale też, żeby była w jak największym, jak najmniejszym stopniu uciążliwa dla otoczenia, dla środowiska, w jakim się znajduje.
Mhm. Mhm. No to jeszcze mam takie jedno pytanie bardziej z, już tak osobiście. I chciałem zapytać, jak pan prezes spostrzega ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla transportu kolejowego w obliczu pandemii, z tego, że teoretycznie powinniśmy w tym roku w wakacje już mieć taki już spokojniejszy okres, już kto, kto najbardziej powinien być zaszczepiony, te grupy największego ryzyka już prawdopodobnie będą, będą zaszczepione. Jak, jak tutaj, jak tutaj pan spostrzega ten rok?
Znaczy ja patrzę z nadzieją, bo znaczy moja, moja nadzieja nie, nie wynika tylko jakby z mojego takiego wewnętrznego optymizmu, ale też z, z, z doświadczeń z poprzedniego roku. Wakacje dla, dla P K P Intercity były po tym pierwszej, nazwijmy to pierwszej fali pandemii, były całkiem udane. Czyli widzieliśmy, że ludzie wracają na kolej, jeździli nad morze, tych, tych wyjazdów było dużo. Chcemy, powiem też taki, taki fajny temat, dosyć taki luźny i myślę, że pozwalający nam tych klientów przyciągnąć. Chcemy uruchomić kilka takich połączeń krajobrazowo lokalnych, chociażby do Warszawa-Hajnówka.
Mhm.
Myślę, że to jest, to jest piękne miejsce. Mówiłem o Białowieskim Parku Krajobrazowym. Jeśli chcą Państwo zobaczyć, i ile zajmuje jeden, jeden powierzchnia Parku Krajobrazowego, zapraszamy od czerwca pociągiem do, do Hajnówki. Takie chcemy robić akcje, promować regionalizm polski, bo jest, bo jest bardzo fajny, jest piękny. Dlatego, dlatego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podchodzimy z optymizmem. Mamy nadzieję, że do wiosny tych szczepionek będzie jak najwięcej i powiedzmy ta majówka już będzie takim punktem granicznym, gdzie ci pasażerowie powiedzą, wracamy, jedziemy na majówkę, jedziemy na wakacje, wracamy na kolej. Mam, na, mam nadzieję, że biznes, biznes też wróci, ponieważ praca na, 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 przy komputerach, na Teamsach czy czym innym tam Państwo pracujecie, jest dosyć uciążliwa i ta potrzeba spotkania drugiego człowieka jest, jest duża i mam nadzieję, że będzie ona zrealizowana za pośrednictwem P K P Intercity.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mam jeszcze jedno pytanie, które mi się teraz na, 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 nasunęło. W grudniu była taka dosyć szumna w mediach społecznościowych informacja o tym, że państwa pociąg PESA Dart trafił na dworzec w Bydgoszczy, czyli miejsca, z którego wyszedł z linii produkcyjnej. Wywołało to dosyć duże zainteresowanie i powstała taka propozycja, żeby na tę trasę ten pociąg Startował, ruszał regularnie. Słyszałem, że w czerwcu byłaby taka możliwość. Czy, czy możemy coś więcej o tym uzyskać informacji?
Absolutnie tak. Darty mają swój początek w, w P E S-ie. Tam jest ich matecznik. Uważamy, że jak najbardziej powinni tam jeździć i będą tam jeździć.
Czy rozumiem, że w czerwcu możemy...
Od czerwca możemy się spodziewać regularnych tras między do Bydgoszczy Dartami.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem był Adam Laskowski, członek zarządu P K P Intercity S A.
Dziękuję.